Shut up and sit down.
Honda! No, stało się to wreszcie. Przesiadłem się ze 125 na troszeczkę większą pojemność. Dokładnie 471 cm3, 47 koni. Wiadomo, dla niektórych to pewnie dalej jest malutko, ale dla mnie to jest przeskok mocowy, no tak pięciokrotny. Motocykl odebrałem w poniedziałek, mamy niedzielę, więc de facto nie mam nawet jeszcze tygodnia tego motocykla. Ale już się zakochałem. Pozycja na motocyklu faktycznie jest raczej niepolecana dla osób powyżej 180 cm. Ja mam 183 cm wzrostu, czyli o te powiedzmy 3 cm za dużo. No i na początku jak wyjechałem z salonu, no to pozycja była taka troszeczkę niepewna. Myślałem, że będzie źle i tak dalej, no ale na razie się do tego przyzwyczaiłem. Znaczy przyzwyczaiłem, tyle co przejechałem. Przejechane mam około 380 km. I mimo wszystko jeździ się na tym motorku naprawdę świetnie. Faktycznie podnóżki mogłyby być troszeczkę bardziej do przodu wysunięte. Jest do tego motocykla taka modyfikacja polegająca na wysunięciu podnóżków do przodu i być może o tym pomyślę. No ale na razie najdłuższe trasy robiłem po 80 km, no i powiedzmy nie było jakiegoś dużego problemu. Nie. Był po jakimś czasie jakiś taki dyskomfort, ale nie tak, żeby coś bolało, nie tak, żeby się trzeba było zatrzymać i rozprostować nogi. Co najwyżej zdarzało się w czasie jazdy, żeby troszeczkę rozprostować nogi, przesiąść się na tylnią kanapę i było wszystko ok. Zaprezentuję może od razu pozycję. Jak widzimy, noga dosyć mocno zgięta, jak dla osoby z moim wzrostem. Faktycznie te podnóżki mogły być troszeczkę bardziej do przodu wyciągnięte. Sakwy zamontowałem od razu. 12-litrowe sakwy, naprawdę super sprawa, można sobie wrzucić coś i o tym zapomnieć i nie wozić już ze sobą plecaka. Do pracy mogę się spakować w 100% tylko w sakwy i mam ramiona wolne, bo nie muszę plecaka nosić.
Motocykl posiada 6 biegów. Udało mi się go rozpędzić do prędkości 161 km licznikowo. Wiadomo, na razie jest na dotarciu, więc nie odkręcałem tej manety jeszcze jakoś tak super mocno, no ale do tych 120, 130 idzie w miarę żwawo. Jeszcze w miarę dobrze się rozpędza do tych 140, powyżej 140 no już się powoli wspina. No ale tak samo przy niskich prędkościach jest żwawy. Nie ma tutaj co mu zarzucić w tej klasie pojemnościowej, to chyba naprawdę, naprawdę jest ok. No dla mnie to jest super szybki motocykl. Ja po przesiadce ze 125 z Rometa to naprawdę jest przeskok duży. Hamulce to jest jedna rzecz, do której się trzeba przyzwyczaić, no przynajmniej nie wiem, jak jest w większości motocykli, bo doświadczenie to mam tylko z tym, z moim Rometem 125, no i co najwyżej z Yamahą MT-07, którą się uczyłem jeździć na kursie. Ale hamulce są dosyć głębokie i nie mówię tu, że słabe, tylko że głębokie, mają po prostu ten skok taki głęboki. Faktycznie, żeby mocniej zaczął motocykl hamować, trzeba dosyć, dosyć głęboko tą klamkę wcisnąć, ale dzięki temu przy lekkich wciśnięciach możemy bardziej dokładnie tym hamulcem dozować. Jak wciśniemy klamkę mocno, motocykl naprawdę żwawo się zatrzymuje, nie ma z tym problemu. Podobnie myślę, że jak Romet. Czyli hamulce jednak muszą być lepsze, no bo tutaj mimo wszystko mamy o wiele więcej tej masy. W Romecie wystarczyło lekko wcisnąć klamkę i hamulce już się dosyć mocno zaciskały. I tak samo motocykl stawał od razu. W motocyklu tym mamy zbiornik 11,2 litra, no jest taki troszeczkę mały. Jak się siedzi na tym motocyklu, widać, że ten zbiornik jest bardzo wąski. Na wskaźniku mamy 4 kreski, co jest dosyć takie mało komfortowe w mojej opinii. Mamy 4 kreski wskazania paliwa. No i praktycznie kiedy już mamy tą 1/4, no to wypadałoby się rozejrzeć za stacją benzynową. Zdarzyło mi się już chwilę na tej 1/4 pojeździć i po przyjechaniu na stację benzynową udało mi się zatankować zaledwie 8-9 litrów. Także też coś tam jeszcze musiało być, no ale przez to, że na przykład nie mamy więcej tych poziomów, nie mamy większej rozdzielczości tego wskaźnika paliwa, no to tankowania będą się zdarzały tutaj często. No i te 8-9 litrów, no to wiadomo, tankujemy za 50 zł, za 200 km znowu będziemy mieli tą 1/4 i znowu musimy tankować.
Motocykl pokazuje mi spalanie średnie od początku około 4,5 litra. Że myślę, że nie jest to jakoś źle, ale faktycznie no jak w samochodzie, jak mocniej przyciśniemy, no to będzie spalanie większe, jak będziemy jeździli ostrożniej, no to będzie lepiej. Ja przyzwyczajony jestem do Rometa, gdzie jakbyśmy nie jeździli, tam będzie to spalanie koło 3-3,5 litra, naprawdę minimalne różnice. Tutaj faktycznie tą różnicę czuć, że on troszeczkę jednak więcej spala, jak przyciśniemy. Motocykl to jest ten rocznik, 2024, wersja Special Edition. W tym roku jest już troszeczkę inny kolor. W zeszłym roku był taki brązowy, szarawy, taki bardzo, bardzo ładny kolor. Felgi dalej są w tym samym kolorze, co w poprzedniej wersji. No i mamy tą śliczną owiewkę z przodu. Mamy tą śliczną owiewkę z przodu, mamy gumy na amortyzatorach. No i moim zdaniem wygląda milion razy lepiej ten motocykl niż standardowa wersja. No ale no to jak w świecie samochodów, tak? Nowe samochody nie mają być ładne, mają być brzydsze niż te droższe. No tak niestety się projektuje w tych czasach. Na szczęście różnica cenowa między zwykłą wersją a Special Edition nie jest jakaś tragiczna. No obecnie tam, gdzie kupowałem w cenniku, cena była za Special Edition była 33 300 zł. Za wersję zwykłą, standardową to było chyba 31 tysięcy złotych, coś w okolicy tego. No procentowo w skali całej ceny motocykla nie jest to aż taka duża różnica. W motocyklu tym nie posiadam portu USB, albo go jeszcze przynajmniej nie mogłem znaleźć. U konkurencji, czyli powiedzmy u Kawasaki Eliminatora L450, też w specjalnej edycji. Już nie pamiętam, jak się ta edycja, czy specjalna, czy jak, ale też tak jak i tutaj mamy edycję zwykłą i specjalną, jest ten port USB, z którego się wszyscy śmieją, bo to jest to po prostu taka pucha, która jest dokręcona na kierownicę i wygląda to troszeczkę komicznie. Słabo trochę, bo w Romecie 125 miałem ten port USB i był on całkiem ładnie schowany, nawet zakrywany uszczelką, żeby tam woda się nie dostała. Jest takie odczucie, że te Chińczyki, jeżeli chodzi o wyposażenie, to starają się dawać więcej niż te małe, tańsze motocykle markowe. Dają to wyposażenie w postaci ilości tego wyposażenia, ale raczej niekoniecznie jakości. Chociaż generalnie motocykle chińskie już całkiem, całkiem dobrze doganiają te markowe motocykle. Zarówno jakością, jak i ceną. Wiadomo, jakość idzie do góry, idzie do góry też cena.
Wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja na rynku, jest zalew chińskich motocykli i to już wcale nie są takie awaryjne i badziewne maszyny. Mimo wszystko ja jednak postawiłem na coś markowego, żeby przynajmniej raz w życiu mieć faktycznie taki motocykl od Japończyka, od japońskiego producenta. A ten motocykl naprawdę bardzo mi się spodobał i po prostu czułem, że to jest to, co muszę mieć. Mimo tego, że nawet ta pozycja minimalnie mogłaby być lepsza, ale wiadomo, podnóżki w razie co będę mógł sobie wysunąć. Jeździ się tym motocyklem naprawdę wspaniale. Banan na twarzy niesamowity. Skręca świetnie, hamuje, przyspiesza. Nie ma tutaj naprawdę nic do zarzucenia. Wygodna jest kanapa jednoosobowa. Jedynym mankamentem jest tutaj to wystające sprzęgło bardzo mocno. Troszeczkę jest noga odsunięta od tego i czuć, że nie mamy tych nóg symetrycznie. Na tym sprzęgle oczywiście jest jeszcze plastikowa osłona, bo bez tej plastikowej osłony to by nam się buty pewnie paliły. Ta osłona się nagrzewa i jest ciepła, ale w takich dużych butach adventure'owych nie ma problemu. Nie przegrzewa nam nogi. Faktycznie jest ta noga troszeczkę odsunięta, mogłoby być troszeczkę lepiej, ale nie ma problemu. Mamy lusterka oryginalne. Będzie je trzeba zmodyfikować, żeby były jakoś na dole albo coś z boku dołożyć, bo nie podobają mi się wyglądowo takie lusterka. Fajna rzecz jest w tych lusterkach, że one mają tutaj regulację. W Romecie też miałem podobne oryginalne lusterka, ale tam regulację to mogliśmy co najwyżej pokręcić tutaj. Tutaj mamy lusterko na takiej jakby obrotowej główce. Możemy nim ruszać. Troszeczkę minimalnie siły trzeba włożyć, jest taki opór. I jak ustawimy to lusterko, ono się nie przestawia. Nie przesuwa się nawet przy wyższych prędkościach, drży to lusterko. Przez to drżenie widać troszeczkę gorzej, ale ono się nie zmienia pozycji. Tutaj widać, że jakość mamy naprawdę solidną. No i wiadomo, przyzwyczaić się też trzeba będzie do kierunkowskazu. Bo jak to wiadomo, w Hondzie kierunkowskaz pod prawą ręką mamy, pod lewą ręką mamy na samym dole, a po środku mamy klakson, czyli no zazwyczaj na odwrót jest to robione. No, troszeczkę idzie się do tego przyzwyczaić, ale no, parę razy już zdarzyło mi się nacisnąć klakson niepotrzebnie, jak chciałem po prostu skasować kierunkowskaz. No i co? Trzeba byłoby się nim przejechać troszeczkę.
Honda! Żeby odpalić Hondę, przekręcamy kluczy. Stacyjka jest w naprawdę ciekawym miejscu. No wiadomo, taka stylistyka, ale spokojnie nogą się o to nie zawadza, zwłaszcza że ja i tak jestem minimalnie przyduży na ten motor, to w żaden sposób kolano mi na tą stacyjkę nie przechodzi. Palmy jeszcze raz.
Wyświetla nam się napis Rebel. I tak jak teraz widzicie, nie wiem jak na kamerze to widać, ale dla mnie jest naprawdę super czytelny wyświetlacz, bo świeci mi słońce w plecy i oświetla bardzo ładnie wyświetlacz, wszystko ładnie widać. Ale jak już lecimy pod słońce, no to jest kaszana, no to już po prostu nie widać. Tło jest takie granatowe, napisy są białe, wszystkie diody. No i w dzień, jak właśnie się jedzie pod słońce, nie jest to super jakoś widoczne. Tutaj generalnie widać te cztery paski od paliwa. Mamy oczywiście wyświetlacz biegu, naszą prędkość, godzinę. Tutaj możemy sobie przeskakiwać. Mamy trip A, trip B, spalanie na jednym tripie, na drugim tripie, spalanie chwilowe, no i wiadomo total. No mam akurat 368 km. Akurat wyświetlacz, do przeżycia jest ten wyświetlacz, ale najlepiej go widać właśnie w nocy. W nocy on nie jest prześwietlony, jest idealny. No, jak ktoś lubi sobie pojeździć w nocy po mieście, <laughs> a ja lubię, no to wyświetlacz wtedy naprawdę daje radę. Wygląda jak po prostu idealna taka tekstura, nie świecąca, nie za ciemna. Żeby odpalić Hondę, wiadomo, załączamy zapłon, odpalamy. Kierunki tutaj są na dole. Co ciekawe, tutaj się na stałe palą pozycje z przodu. Troszeczkę tak po amerykańsku, no ale widać, tak musi być. Światła długie, światła krótkie. Tak możemy chwilowo długie włączyć, no i klakson. Awaryjne mamy. No i co? Lecieć trzeba. Zobaczyć, jak to jeździ. A jeździ naprawdę fajnie. Tutaj takie miejsce znalazłem do nagrywania. Jesteśmy obok trasy S17. Nad nami lecą bociany. Mam nadzieję, że nie wystraszyłem ich za bardzo dronem. I tak jak teraz już gorzej ten wyświetlacz trochę widać. Mimo iż słońce mamy po lewej stronie, nie jest tak centralnie w nas, no to już jest gorzej. Teraz to powiedzmy nic ciekawego nie zobaczymy. Włączę kamerę z powrotem, jak będziemy w jakimś ciekawszym miejscu, jak będzie można coś pokazać. Zobaczymy, jak Honda się sprawuje właściwie to nie na autostradzie, tylko na ekspresówce. No, jest czym depnąć. Wiem, że dla niektórych ta pojemność 500 to jest maluszek, ale dla mnie to naprawdę jest czym. A tutaj gdzie się... A tu się zjeżdża, dobra. Tu się zjeżdża w stronę Warszawy.
Hondziunia ma 6 biegów. Zobaczymy, do ilu damy radę się rozpędzić. Mam nadzieję, że w miarę dobrze widać na tym wyświetlaczu. Ale teraz jakość audio pewnie jest tragiczna. No, 172, ale z górki! Dobra. Starczy mi tych wrażeń na razie. Stawię lusterko. Przestawiałem, żeby zobaczyć, czy dobrze wyglądam do kamery. No i tak 130 można w miarę dobrze lecieć. Czuć trochę ten nacisk taki, ale jest ok. Na pewno będę musiał w przyszłości zmienić kask, bo ten kask przy wyższych prędkościach po prostu czuć, że ma zbyt dużo luzu, że ciśnie na twarz, no ale to dobry kask był do 125, ale do czegoś mocniejszego, no to już wypadałoby lepszy kask znaleźć. A model kasku to jest MT Helmet Thunder trójka jakoś tak. Także no niestety to jeden z takich, powiedzmy, tańszych kasków. A warto o swoje bezpieczeństwo dbać, bo to najważniejsze. Kosztował chyba 350 zł i pamiętam jak dzisiaj, jak zaczynałem przygodę z motocyklizmem, wchodzę do sklepu, pytam się, czy znajdę jakiś kask do 200 zł. Gościu odpowiada, że garnek na głowę. Na pewno z wielu, wielu z was <laughs> miało też podobną sytuację, ale to nie bierze się z niczego. Bo naprawdę jednak kask to jest kluczowa rzecz, w ogóle całe nasze bezpieczeństwo, no to nie są już żarty. 35 stopni, proszę Państwa. A ja specjalnie mam zamkniętą blendę, nawet jak stoję na światłach, żeby jakość dźwięku była dla Was lepsza. Czego to człowiek nie zrobi dla sławy.
Mówiłem to już chyba ze dwa razy, no ale powiem jeszcze raz, motocykl prowadzi się naprawdę świetnie. Jazda na nim to po prostu czysta przyjemność. Takie są moje odczucia, zaledwie po 6 dniach użytkowania. Troszeczkę mocno jestem związany limitem kilometrów, bo przy 1000 kilometrów plus minus 10% muszę już na pierwszy przegląd serwisowy jechać, a jest około 2 tygodnie oczekiwania. Generalnie już się zapisałem na poniedziałek za tydzień, także jeszcze te kilkaset kilometrów muszę zrobić. Ale też nie za dużo, ani nie za mało. Powiedziałbym, że tak średnio. Czyli super. No tutaj drzewka są, to już jest chłodek. Fotoradar. My grzecznie nie przekraczamy prędkości, nie łamiemy przepisów. Spotkałem się też z opinią, że przez tą dużą balonową oponę trzeba troszeczkę bardziej zmusić ten motocykl do skręcania. Ja mam wrażenie, przynajmniej w porównaniu z Rometem, że skręca nawet lepiej. Nie wiem, może po prostu Romet nie skręcał aż tak dobrze, a wszystkie inne motocykle skręcają lepiej. Nie mam za bardzo porównania, ale naprawdę nie ma tutaj żadnego takiego problemu, że trzeba się jakoś szarpać z tą kierownicą albo trzeba dużo siły włożyć, żeby pokierować tym motocyklem, gdzie chcemy jechać. I wreszcie to ja wyprzedzam tiry, a nie one mnie.
No i to by było na tyle z tej jazdy Hondą. Dziękuję, że obejrzeliście film. I do następnego. Pewnie nagram coś jeszcze o tym motocyklu, jak już przejadę trochę kilometrów. Piona, cześć!
Czas na chwilę orzeźwienia. 35 stopni jest na dworzu, jest taka parówa, że... A mi się chciało pojechać nagrywać.